Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do filmiku pod tytułem Najlepsze Herosy, według mnie oczywiście. Zdania na pewno będą podzielone, będzie pewnie wiele słów krytyki, ale w sumie się tym nie przejmuję. Dlaczego? No bo to jest moje zdanie i też wymienię dosyć porządne argumenty, jeśli chodzi o Heroesy 4, więc lećmy po kolei. Argument pierwszy. Na pewno muzyka, którą za chwilę wam pozwolę posłuchać. Damy sobie trochę głośniej w razie co. Dobrze, wydaje mi się, że tyle jeśli o muzykę. Muzyka tak naprawdę jest dosyć fajnie dograna, bo każdy zamek ma taką swoją mega specyficzną muzykę. Na przykład zamek natury jest taki dosyć fajny, spokojny. Na przykład chaos, jak tutaj słuchaliście, jest taki bardziej dynamiczny, taki bardziej złowrogi. No tak samo Nekropolia i inne zamki tak samo mają fajne ścieżki dźwiękowe. Tak samo terytorium, na którym się znajdujemy, też mają inną oprawę dźwiękową. Więc jeśli chodzi o muzykę, wydaje mi się, że to jest jedna z najlepszych muzyk we wszystkich Heroesach. Więc wydaje mi się, że to jest dosyć mocny argument pierwszy. Zaraz przejdziemy do argumentu drugiego. Jeśli chodzi o argument drugi, co jest dosyć dobrym argumentem? Dużo osób bierze to za wadę, ja to osobiście biorę za zaletę. Dlaczego? Bo wtedy możemy też lepiej bronić miast. O co tutaj chodzi? Czyli obronę miasta. Dużo osób narzeka tak naprawdę na to, że tutaj mamy te trzy wieże i że wtedy bohater jest dużo mocniejszy, dużo więcej nam zadaje obrażeń. Tak samo jeśli mamy tu jednostki strzelające, one są mega potężne. I tak samo jeśli tam jest jednostka zwykła, typu taki czarny smok będzie się tam bronił, no będzie tak naprawdę dużo mocniejszy, automatycznie zyskuje więcej pancerza, więcej ataku i ta jednostka jest prawie nie do pokonania. Ale jak to mówi, prawie nie do pokonania, zawsze wszystko da się pokonać. Ja osobiście lubię, gra jest trochę trudniejsza, wydaje mi się, że to są jedne z najtrudniejszych Heroesów, jeśli chodzi o czwórkę. I też za niedługo wymienię dlaczego. Na pewno jeśli chodzi o AI, czy o komputera, jest on dużo bardziej sprytniejszy, czy na przykład zszedł sobie tutaj diabłami, niż stać na początku. A jeśli chodzi na przykład o kultowe Heroesy 3, które też mega uwielbiam, ja jestem ogólnie mega fanem wszystkich Heroesów, grałem wszystkie i to po setki godzin albo nawet po tysiące. Więc jeśli chodzi na przykład o trójkę, no tam możemy tak naprawdę czarami wybić wszystkie jednostki. Tutaj mamy automatycznie zablokowane, nie możemy sobie strzelić na przykład jednostką strzelającą. Przejdźmy sobie do jednostki strzelającej. Nie możemy sobie strzelić w tego wampira i sobie gdzieś go tam poobijać. Jedynie możemy strzelać tak naprawdę w osoby, które są przy wieży, ewentualnie całkowicie przy murze. Dodatkowo jeśli jednostka bije przy murze, no zadaje więcej obrażeń, no bo ona się tak jakby nie patrzeć broni, więc musi zadawać więcej obrażeń. Więc to jest mega realistyczne, mega to jest duża zaleta Heroesów 4, za co naprawdę też uwielbiam to.
Bo wtedy tak naprawdę komputer, mimo że jest na przykład na najwyższym poziomie trudności, mega dobrze się broni. Więc wydaje mi się, że to argument drugi jest dosyć dobry. To te wada, tak naprawdę te wieże to nie jest wada, to jest zaleta. Dużo osób właśnie to myli, nie wiem dlaczego, ale może po tym filmiku osoby trochę bardziej docenią to tak naprawdę i po prostu to zrozumieją. Może czasem jest po prostu tak, że czegoś, co nie rozumiemy, łapiemy jakoś pochopnie jakieś wnioski i potem stwierdzamy, że to jest wada, a to jest akurat zaleta. Zaraz przejdziemy do argumentu trzeciego. Argument trzeci. Jeśli chodzi o zamki, mamy dość fajny sposób. Zaraz opowiem, to połączymy w sumie, zrobimy taki jeden większy jakby argument. Jeśli chodzi o jednostki, możemy kupić tak naprawdę jednostkę i ona może sobie podróżować, po prostu cokolwiek, iść gdzieś tam coś pozbierać, nie potrzebujemy do tego bohatera. Jedynie czego ona nie może zbierać oczywiście kopalni, no bo jest to logiczne, musi być do tego bohater, nie może zajmować sama miast, ale może zbierać na przykład surowce, artefakty, więc to jest na przykład duża zaleta. O co chodzi jeszcze z tymi jednostkami? Sam bohater może walczyć, więc to jest dosyć fajne. Tym bardziej, że tutaj bohaterowie są bardzo zbalansowani, nie ma tak naprawdę takich potężnych czarów jak na przykład w trójce, że implozja rozwali połowę armii, czy na przykład będziemy się teleportować po miastach jak sobie chcemy skok za skokiem. Jedynie co możemy się tu poruszać poza miastem, czy między miastami, to jest karawana, to jest bardzo fajny sposób, bo możemy sobie z danych nawet budynków, jeśli byśmy mieli przykładowo budynek do armii, możemy sobie ściągnąć jednostkę do zamku tak naprawdę, możemy sobie tepać tę armię. Więc to jest mega fajny sposób. Więc jeśli chodzi o karawany, można sobie tworzyć, można zrobić sobie podgląd. To jest też mega dobry argument, duży plus, tak samo jak właśnie chodzące jednostki, bo nie potrzebujemy bohatera, żeby się po prostu poruszyć jednostką, żeby sobie połączyć posiłki. No to jest po prostu głupota moim zdaniem. Więc jeśli chodzi o to, że jest w czwórce tak jak jest, to jest mega dla mnie zaleta. Jeśli dla was nie, no to nie wiem. <laughs> No logiczne jest to, że jeśli mamy przykładowo jakichś zbójów, no to oni sobie mogą sami podróżować, nie potrzebują do tego bohatera. Bohaterowie są też bardziej dynamiczni, co w walce też bardzo widać. No i po prostu nie są przekokszeni. Są mocni, ale nie są przekokszeni. I wiadomo, że jeśli jednostki nie mają bohatera, nie zdobędą miasta, to jest logiczne i to okej. Więc wydaje mi się, że to jest trzeci bardzo mocny argument, więc zaraz przejdziemy do kolejnego argumentu. Jeśli chodzi o kolejny argument, to są miasta. Co mi się osobiście podoba, że możemy tak naprawdę potem zbudować jedną ścieżkę danego budynku. To jest dosyć fajne, bo można sobie gdzieś tam pokombinować, raz zagrać tak, raz tak. Można sobie dwa miasta takie same, ale jednak rozbudować w inny sposób. Tutaj możemy sobie zrobić na przykład diabły, tam sobie zrobimy kościane smoki, tu sobie zrobimy wampiry, tam sobie zrobimy jakieś takie wylęgarnie do strzelających mobów. I też mega fajny jest przeskok, jeśli chodzi o jednostki, że na przykład tutaj mamy szkieleta z takimi gdzieś tam umiejętnościami, z takimi perkami, tak samo właśnie te umiejętności takie dodatkowe. Nie ulepszamy tutaj jednostek, I to jest fajniejsze, bo jednostki po prostu taka jest, taka została stworzona, tak to zaplanowali i taki ma po prostu zrobiony balans. I to jest fajne, bo jeśli chodzi o jednostkę na przykład pierwszego tieru, drugiego tieru, one są mega podobne. No wiadomo, bo to są takie bardzo słabe jednostki, ale już potem na przykład jednostka trzecia, no to już ma na przykład dużo lepsze statystyki, jednostka czwarta to już w ogóle bije też na głowę, a jednostka dynamiczna, czyli ta jedna z najwyższych, też mega bardzo przebija, jeśli chodzi o statystyki. I to jest fajne, bo to tak naprawdę ma wtedy odpowiedni balans, jeśli chodzi o grę. I tym bardziej jeśli chodzi przykładowo o na przykład jednostki, co jest jeszcze mega fajne, dużo jednostek ma swoje zaklęcia. Tutaj diabły na przykład przyzywają lodowe demony, na przykład inna jednostka będzie mieć jakiś, nie wiem, czarodziejski smok ma na przykład błyskawice, na przykład żywiołaki wody możemy przywoływać i one też czarują i jest to po prostu takie dosyć dynamiczne czarowanie, więc każdy tak naprawdę ma coś ciekawego w sobie, więc to też uważam za mega zaletę, jeśli chodzi o Heroesy. Więc przejdziemy zaraz do kolejnego argumentu. Kolejną mega zaletą, a kolejnym argumentem dosyć dobre są tak naprawdę artefakty i ich zbalansowanie. Nie ma tutaj mega potężnych artefaktów, które dadzą nam nie wiadomo jakiego niezwyciężonego bohatera. A dodatkowo musimy pamiętać o tym, że nasz bohater może zginąć w trakcie walki. To jest dosyć fajne, no bo wtedy może ograniczyć tak naprawdę szansę na wygraną i tak samo pokonanie innego bohatera przeciwnego. I to jest jeszcze fajne odnośnie bohaterów. Na pewno są fajne artefakty, że możemy sobie kupić artefakty jednorazowe. To jest dosyć fajne. Tak samo mikstury na przykład na nieśmiertelność, gdzie nasz na przykład mega dobry wojownik gdzieś tam może paść w walce, bo jest na przykład wojownikiem, bije się wręcz, więc łatwo może paść, a potem może znowu się odrodzić, więc to też traktuję jako mega zaletę. No i tym bardziej, jeśli jeszcze mówimy o bohaterach, o czarach, o wojownikach, o wszystkim. Bardzo dobre, znowu wspomnę to, że jest dobry balans, jeśli chodzi o czary. Nie mamy potężnych czarów, nie mamy skoków między czarami, nie możemy sobie skakać przez mury, nie ma aż takiej mocnej dyplomacji tutaj, wszystko jest dosyć dobrze zbalansowane i za to naprawdę duży plus, więc wydaje mi się, że to kolejny krok jest, kolejny argument jest dosyć dobry. I kolejnym, ostatnim argumentem jest to taki trochę podsumowujący, to mamy tak naprawdę dosyć fajną szafę graficzną, mi się osobiście mega bardzo podoba, jest taka klimatyczna, dzięki temu, że muzyka też jest klimatyczna, bardzo nas tak naprawdę gra może wciągnąć. Kampanie są bardzo fajnie rozbudowane, dlaczego? Bo są bardzo fajnie rozpisane, te dialogi są może czasem długie, ale są dosyć ciekawe. No w trójce tak naprawdę jak przechodziłem wszystkie kampanie razem z kronikami, no to tak no mega jakoś mnie nie wciągały, a akurat czwórkę jak teraz dziś nawet ogrywam po wielu latach, mega mnie tak naprawdę wciąga. Więc wydaje mi się, że te argumenty są dosyć dobre, wiadomo, nie każdy się z tym zgodzi, każdy ma też inne na przykład nie wiem, zdanie odnośnie gry. Każdy na przykład lubi coś innego. Dla mnie na przykład czwórka jest jedną z najtrudniejszych Heroesów, bo naprawdę jeśli damy sobie na mistrzowskim poziomie, jest faktycznie różnica, a jak gramy na przykład, jak grałem dużo tysięcy godzin w Heroesy 3, więc nawet jeśli grałem solo na 8 komputera na najwyższym poziomie trudności, no to ten komputer po prostu był słaby. Po pierwsze dało się go łatwo wymanewrować, w ogóle nie bronił zamków. Tutaj przykładowo mamy tak, że jeśli gramy w kampanii, ten komputer broni tych zamków i nawet jeśli ma dużo słabszą tą armię, jeśli chodzi o walkę w polu, tutaj na przykład mam taką armię, on ma taką, ja nie mam w sumie szans podbić tego miasta, mimo że jeśli by wyszedł z tego zamku, automatycznie mam szansę go pokonać. I tu nie chodzi o to, że ja mam barbarzyńcę, który tam gdzieś strzela z łuku, czy tam walczy i on jest bardzo mocny wręcz, ale po prostu nawet gdybym miał czarodzieja, nie jestem w sumie prawie w stanie tego po prostu wybić, bo on sobie ustawi tak naprawdę dwóch, trzech strzelców na wieżę i automatycznie one mi po prostu zmiotą całą armię. I to jest na przykład mega zaleta. Dlaczego ludzie biorą to za wadę, nie mam pojęcia. Tak naprawdę ilość budynków, które mamy na przykład do, nie wiem, plądrowania, ilość na przykład poziomu trudności tych mobów, ilość skilli, które mają też moby, czyli to, co mówiłem gdzieś wcześniej, to wszystko są tak naprawdę zalety i tak samo unikatowe jakieś jednostki, jak tutaj mamy katapulty, których nie możemy jako tako kupić. Tak jak mieliśmy na przykład w trójce kryształowe smoki, czy tam rdzawe, błękitne, no to tak naprawdę te jednostki mają tu zawsze swoją jakąś unikatową cechę i są naprawdę mega mocne. Więc wydaje mi się, że to tyle. Jeśli filmik Ci się podobał, daj znać, zostaw też oczywiście komentarz i jeśli chcesz hejtować, to hejtuj, ale jak coś, to daj chociaż porządne argumenty do tego. I dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!